Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze
Mówią, że niby do tej samej rzeki dwa razy się nie wchodzi i o ile w związkach może ma to jakąś rację bytu, o tyle jeśli mowa o grach, to takie stwierdzenie jest zwyczajną bzdurą. Powrót do Wiedźmina trzy po niespełna pół roku przerwy był nawet bardziej przyjemny niż ten pierwszy raz, gdy odpaliłem go zaraz po premierze. Wiedźmin trzy Dziki Gon, gra polskiego i wszystkim przecież znanego studia C D Projekt Red, wywołało na świecie niemałe trzęsienie ziemi. I słusznie.
And she's in danger. Witnesses claim the Wild Hunt follows her. You must find her. And when I do, what then?
Śliczna, pełna szczegółów grafika i świetnie wyreżyserowane animacje, doskonała klimatyczna muzyka, ciekawy system rozwoju, pełny niespodzianek, pięknych lokacji, wrogów i skarbów świat oraz wreszcie nietuzinkowi bohaterowie i wciągająca fabuła, to wszystko sprawiło, że na polu roleplayów Wiedźmin w tej chwili rządzi niepodzielnie. To ciężkie zadanie, ale poudawajmy chwilę, że w Wiedźmina trzy nikt jeszcze nie grał i sprawdźmy, jak odbiera się grę po dłuższym już czasie po premierze. Od wyjścia Wiedźmina trzy Dzikiego Gonu na światło dzienne i jego pierwszych recenzji minęło już kilka miesięcy. Wydana została masa łatek, szesnaście darmowych i jedno płatne D L C. Nie powinno zatem dziwić, że wrażenia z gry w grudniu są nieco inne od tych, które mieliśmy w maju. Jednak po kolei. W grze sterujemy Geraltem, Wiedźminem, którzy to z profesji są od tępienia szkodników, z tym, że nie mówimy o szczurach czy kretach, a o widłogonach, mantikorach, topielcach, nekkerach czy gryfach.
To może też rzucę okiem. Chcesz czynić honory? Nie, dzięki. Ty tnij, a ja coś przegryzę.
Z racji swojego zawodu ludzie nie są mu zbyt przychylni, więc na wszelki wypadek nosi dwa miecze. Srebrny na potwory oraz stalowy na ludzi. Kontrolę nad Geraltem przejmujemy w czasie, gdy szuka on swojej, no, biorąc pod uwagę wyboiste koleje losu między nimi, powiedzmy partnerki, Yennefer, która para się magią, a która poprosiła go o spotkanie w bardzo ważnej sprawie. I myślę, że dalej nad przygodami Geralta nie ma co się rozpisywać, bo zna, a jeśli nie, to z pewnością pozna ją w zasadzie każdy, który gustuje w dobrych grach.
Cuchnął jak gorzelnia.
Co chcę jednak w tej kwestii powiedzieć, to fakt, że ta gra jest niczym świetnie wyreżyserowany film.
Kapelusz to była pamiątka.
Brak tu nudnych wątków. Questy dzielą się na dobre, bardzo dobre i wybitnie dobre. I nie mówię tutaj o tym, co w nich będziemy robić, tylko jak jesteśmy w nie wprowadzani i z nich wyprowadzani. Czasami ograniczą się do świetnych, a jakże dialogów, a czasami będziemy mieli seans kinowy z kilkunastominutowymi animacjami. A jest co oglądać i czego posłuchać, bo zarówno grafika, jak i dźwięk nie odbiegają od reszty kodu, jaki zaserwowali nam Redzi.
Wizualnie, gdy zobaczyłem Wiedźmina trzy na pięćdziesięciopięciocalowym ekranie, dostałem rzeczywistego ślinotoku. Przy ogromie świata, dorzucając do tego jego wielką szczegółowość, trudno nie wyjść z podziwu dla twórców, wyobrażając ich sobie przy okazji dłubiących niczym zegarmistrz czy jubiler w każdym najmniejszym elemencie, by wreszcie wypuścić swoje dzieło. Piękne panoramy, świetna gra świateł i cieni, masa drobnych szczególików, świetne animacje, no chapeau bas. W kwestii dźwiękowej szczególnie wyróżniają się dwie kwestie. Pierwsza to niesamowita wręcz muzyka, w którą ogromny wkład ma polski zespół Percival Schuttenbach, grający zazwyczaj słowiański folk metal, która nadaje klimatu absolutnie każdej lokacji i sytuacji. Sprawdzając swego czasu opinie o soundtracku w Wiedźminie trzy, bardzo często spotykałem się z deklaracjami, że oto O S T z gry Redów wylądowało u wielu, wielu graczy w grupie najlepszych ścieżek dźwiękowych w grach. I uwierzcie mi, w ogóle mnie to nie zaskakuje. Drugą kwestią w dźwięku jest, jak zawsze zresztą, świetny dubbing, który przy całej swojej zamierzonej teatralności brzmi bardzo dobrze i, co się rzadko zdarza, bardzo swojsko. Gdy czytałem sagę Sapkowskiego, to dokładnie tak wyobrażałem sobie dialogi. Ponownie czapki z głów. Rozgrywka również będzie nas jako graczy rozpieszczać. W ogromnym świecie przygotowanym przez C D Projekt Red wszędzie jest coś do roboty. Za każdym drzewem i pod każdym kamieniem czeka nas przygoda. Czasami będziemy siekać potwory na bagnach, innym razem walczyć z pikującym na nas gryfem na wzgórzach. Kiedy indziej grać w gwinta z pijanym jegomościem z tawerny, by po chwili tłuc się z nim po gębach. Będziemy prowadzić wiele rozmów, tropić, rozwiązywać zagadki, w tym jedną kryminalną godną powieści Agaty Christie, czy wreszcie szukać skarbów i schematów uzbrojenia. Roboty jest tu cała masa, a jako fakt niech poświadczy to, że gdy odpaliłem grę po raz pierwszy, to płytę z czytnika wyjąłem dopiero po stu trzydziestu godzinach rozgrywki, a średni czas gry podawany przez graczy na wielu forach to od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu godzin. W tym miejscu powinienem mówić o bugach, problemach i minusach, ale tak jak wspomniałem na samym początku, do tej chwili do Wiedźmina wydanych została cała masa fiksów, które wyeliminowały z kodu to, co kiedyś nie pozwalało mi dać jej pełnej dziesiątki. Kiedyś przeszkadzały mi glicze graficzne, mało animacji podczas walki, kretyńskie zachowanie płotki, długie wczytywanie się gry, brak skrzyń do przechowywania skarbów czy totalna degrengolada w menu ekwipunku. To już nieaktualne, wymazane i zapomniane. Po powrocie do Wiedźmina spotkałem w zasadzie tylko jedną rzecz, którą mógłbym zaliczyć jako malutki minus. Świat pod wodą wygląda już dużo lepiej niż na początku, ale wciąż draw distance jest dość niski, więc przy głębszych jeziorach mamy do czynienia z łysym dnem, dopóki nie podpłyniemy bliżej. Wiedźmin trzy Dziki Gon to gra, przy której spędziłem jakieś sto trzydzieści godzin, które były czystą frajdą. To gra, w którą gdy grałem, moja narzeczona siadała obok mnie, by popatrzeć, posłuchać dialogów i oglądać animacje, a zaznaczyć muszę, że gry obchodzą ją tyle, co mnie nowe odcinki Klanu. Wreszcie to gra, która ocierała się dla mnie niemal o ideał, gdyby nie różne pierdoły.
No, to jesteśmy na miejscu.
A pierdoły te zostały usunięte i naprawione.
Po powrocie do Wiedźmina trzy stwierdziłem coś, co zawsze powodowało u mnie jako u recenzenta delikatny atak paniki, bo no, nie mam się o co przyczepić. Tym razem obyło się to z czystą radością, bo to pierwszy raz w mojej karierze, kiedy to po dłuższej przerwie z zimną głową, bez hype'u, mogę śmiało stwierdzić, że gra zasługuje na ocenę wyższą niż jej do tej pory dałem, bo twórcy, słuchając swych fanów, skrupulatnie naprawiali to, co było do naprawienia, nie psując niczego innego po drodze. Te wszystkie łaty, te wszystkie D L C, ten trud włożony w to, by Wiedźmin był najlepszą grą roku dwa tysiące piętnastego. Ten trud nie był daremny, bo w tej chwili Wiedźmin trzy Dziki Gon zasługuje na pełne dziesięć na dziesięć.